Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Zmęczona, ale szczęśliwa po kolejnych dwudniowych warsztatach z cudownymi kobietami przyszły do mnie kolejne myśli i kolejne przemyślenia. Dobry nauczyciel to szczęśliwy nauczyciel. Dobra żona to szczęśliwa żona. Dobra matka to szczęśliwa matka. Czyli jak w sobie znaleźć to szczęście, żeby być szczęśliwą w swojej roli. Ponieważ bardzo często jest tak, że my nie potrafimy oddzielić ról od siebie. My jesteśmy kobietami, matkami, pracownicami, szefowymi, podwładnymi jednocześnie. I to jest tak, jak nie idzie oddzielić naszej duszy, naszego ducha od naszego ciała. Tak samo bardzo często jest tak, że nie potrafimy oddzielić ról od siebie. I chociaż tego od nas wymagają i za każdym razem mówią, zostaw sprawy rodzinne, nie przenoś ich do pracy, nie przenoś pracy do domu. Ale nie zawsze się da, ponieważ czasami są tak silne emocje, tak wielkie tragedie w naszym życiu, że nie da ich się zatrzymać w jednej konkretnej roli. W roli matki i nie przenieść do pracy, w roli żony i nie przenieść do swojego biura. I co wtedy zrobić? Wtedy warto jest nie pracować nad tym, żeby walczyć wewnętrznie i nie przenosić, ale pracować nad tym, żeby ulepszyć swoje życie. Bo jeśli popracujesz sobie nad tą cząstką siebie szczęśliwą, dobra matka, szczęśliwa matka, dobra żona, szczęśliwa żona, dobra pracownica, szczęśliwa pracownica, to wtedy będziesz jednością i nie będziesz musiała wewnętrznie walczyć i nikogo udawać. Więc co zrobić?
Warto pochylić się nad sobą, zajrzeć do swojego wnętrza i pracować nad swoim dobrostanem i szczęśliwością, ponieważ to jest stan subiektywny. Jeśli go wypracujesz, jeśli go dostrzeżesz, to on się potrafi przełożyć na wszystkie dziedziny życia. I tego Ci życzę. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.